Negocjowanie. Skuteczne techniki i taktyki negocjacyjne. Negocjacje służą ustaleniu warunków współpracy między dwiema stronami. Sęk w tym, że każda z nich ma do zrealizowania swoje cele. Często są one ze sobą sprzeczne. W efekcie negocjacji mają się zbliżyć do siebie. Najlepiej, jeśli doprowadzą one do sytuacji win-win. To kompromis, z którego warunków oboje jesteście zadowoleni. Jak go osiągnąć? Oto techniki i taktyki negocjacyjne, które mogą Ci pomóc. Przede wszystkim pamiętaj, że o dobry wynik negocjacji trzeba zadbać jeszcze przed rozpoczęciem spotkania. Co możesz zrobić dla osiągnięcia sukcesu negocjacyjnego, zanim zasiądziecie do stołu? Po pierwsze, ustal dokładnie, co możesz zaoferować drugiej stronie. Zarówno ty, jak i druga strona musicie się wykazać elastycznością w negocjacjach. Trzeba być gotowym na jakieś ustępstwa. Musisz jednak wiedzieć konkretnie, na co możesz się zgodzić, a co będzie wykraczało poza granice twoich możliwości. Określ więc, jakie są bariery cenowe, których nie możesz przekroczyć, a także co, poza obniżeniem ceny, możesz zaoferować drugiej stronie. Trzymaj się tych założeń, aby w ferworze dyskusji nie obiecać kontrahentowi za dużo. Po drugie, dowiedz się, kto będzie uczestniczył w negocjacjach po drugiej stronie stołu. Uwaga, jeśli wiesz, że partner wysyła na spotkanie na przykład 3 osoby, twój zespół musi być równie liczny. Równowaga po obu stronach negocjacji to podstawa. Pamiętaj też, aby dowiedzieć się jak najwięcej o kontrahencie, z którym będziesz negocjować. Im więcej będziesz o nim wiedzieć, tym łatwiej będzie ci zbijać jego argumenty. Gotowy na spotkanie? Świetnie. Teraz czas pomyśleć o jego przebiegu. Pamiętaj, że przy stole będą się liczyć nie tylko argumenty merytoryczne. Negocjacje to gra psychologiczna. Aby w niej wygrać, trzeba zastosować odpowiednie taktyki i techniki. Ich wybór zależy od sytuacji. Przyjrzyjmy się konkretnemu przykładowi. Poznaj Tomka. Tomek jest producentem krajalnic dla gastronomii. Negocjuje z hurtownikiem, który chce zamówić dużą liczbę jego urządzeń. Jego kontrahent oczekuje ceny o 40% niższej niż detaliczna. On może dać mu maksymalnie 25% rabatu. Jakie taktyki może wykorzystać Tomek, aby osiągnąć swój cel? Po pierwsze, może podać swoją ofertę jako pierwszy. To sprawi, że będzie tym, który otworzy grę. W efekcie to on wskaże cenę, dookoła której będzie się kręciła dyskusja. Uwaga, oferta wyjściowa powinna być wyższa od tej, na którą finalnie możesz się zgodzić. Co zrobi Tomek? Na start poinformuje, że może dać klientowi 10% rabatu. To da mu przestrzeń do negocjacji. Po drugie, Tomek może zastosować taktykę coś za coś.
Polega ona na tym, że nawet jeśli oferta przedstawiona przez kontrahenta ci odpowiada, nie godzisz się na nią bezwarunkowo. To pokazałoby drugiej stronie, że za łatwo poszło. W efekcie kontrahent mógłby zwiększyć swoje żądania. Co zatem zrobić? Załóżmy, że hurtownik zaproponował Tomkowi już na start, że zgodzi się na 25% rabatu. Tomek może powiedzieć, że ta propozycja jest dobra, pod warunkiem, że kontrahent zamówi co najmniej 100 krajalnic rocznie. Dzięki temu lepiej zadba o swoje interesy i pokaże asertywność. Po trzecie, można spróbować stworzyć wrażenie kontroli sytuacji w czasie negocjacji. Jak to zrobić? Przejmij inicjatywę w rozmowie. To szczególnie ważne, jeśli twój partner ma lepszą pozycję startową niż ty. Tak jest w sytuacji Tomka. On jest małym producentem, a druga strona ogromnym sklepem. Co może zrobić Tomek? Najlepiej, jeśli zacznie zadawać szczegółowe pytania. Sprawią, że druga strona będzie musiała włożyć całą energię w odpowiadanie na nie. Tomek może pytać na przykład o to, jak dużą sprzedaż jego krajalnic przewiduje hurtownik, zasady dostawy sprzętu do hurtownika, inne marki sprzętu dostępnego w hurtowni oraz ich ceny. Takie odpytywanie może wzmocnić jego pozycję negocjacyjną i osłabić argumenty drugiej strony. Po czwarte, negocjacje wcale nie muszą się zakończyć na jednym spotkaniu. Pamiętaj, ograniczony czas na negocjacje może być twoim największym wrogiem. Jeśli możesz sobie go dać więcej, zrób to. Niekiedy warto odłożyć dyskusję na jakiś czas po to, by osiągnąć więcej. Nasz Tomek może sobie pozwolić na grę na zwłokę. Ponieważ hurtownik twardo obstaje przy rabacie na poziomie 35%, nasz bohater wciska pauzę. To daje kontrahentowi do zrozumienia, że Tomek nie działa pod presją i nie zgodzi się na niekorzystne warunki. Przerwa w negocjacjach pozwala też obu stronom zastanowić się nad lepszymi ofertami, a to zbliża ich do porozumienia. Pamiętaj, nie ma jednej drogi do osiągnięcia sukcesu w negocjacjach. Warto jednak podejść do nich świadomie i na spokojnie. Powodzenia!